Pytanie 34. Walka człowieka ze swoimi słabościami. Omów zagadnienie na podstawie Zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Człowiek, pomimo swoich aspiracji do doskonałości, jest podatny na słabości, które często determinują jego postępowanie. Zmagając się z własnymi słabościami, bohaterowie literaccy często odzwierciedlają złożoność ludzkiej natury i możliwość przemiany. Walka ze własnymi słabościami jest tematem centralnym w powieści Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego, gdzie bohater główny, Rodion Raskolnikow, stara się zmierzyć z własnymi demonami i moralnymi dylematami. Raskolnikow, młody student prawa, wierzy, że wybitne jednostki mają prawo łamać normy moralne w imię wyższych celów. Inspirując się teorią nadludzkiej sprawiedliwości, postanawia popełnić zbrodnię na lichwiarkach. Jednak po dokonaniu morderstwa Raskolnikow pogrąża się w głębokiej rozterce moralnej i zaczyna walczyć z własnymi wyrzutami sumienia. Chociaż początkowo próbuje usprawiedliwić swoje działanie, to w miarę rozwijania się akcji uświadamia sobie, że nie jest bezkarny i zaczyna doświadczać psychicznego kalectwa. Walka z własnymi słabościami prowadzi go do momentu przemiany, gdzie uświadamia sobie, że prawdziwa siła tkwi w umiejętności przyznania się do własnych błędów i odnalezienia spokoju ducha. Kontekstem, który tutaj przywołam, będzie dżuma Alberta Camus. Ludzie reagują na epidemię dżumy w różnoraki sposób, odsłaniając się przy tym swoją niekiedy słabą lub właśnie paradoksalnie silną naturą. Dr Rieux, główny bohater, reprezentuje postawę egzystencjalną, wybiera walkę z chorobą, mimo że wie, iż ostateczne zwycięstwo nad dżumą jest niemożliwe. Pokusa poddania się nie jest tak wielka, aby złamać jego ducha. Jego działania zdeterminowane są przez solidarność z innymi i poczucie obowiązku. W opozycji do niego stoją postacie, które ulegają panice lub egoizmowi, pokazując, jak różne mogą być ludzkie reakcje w sytuacjach kryzysowych w zależności od ich wewnętrznych predyspozycji psychicznych. I na tym chciałbym zakończyć swoją wypowiedź.